Referendum stało się faktem. Czekaliśmy trzy i pół tygodnia na rozmowę z panią prezydent. Reprezentujemy sto tysięcy osób, które oddały głos na kandydatów Warszawskiej Wspólnoty Samorządowej w wyborach samorządowych. Współzarządzamy pięcioma dużymi dzielnicami. Mamy prawo z panią prezydent rozmawiać o ważnych dla Warszawy sprawach, o podwyżkach cen biletów, o cięciach w komunikacji miejskiej, o horrendalnych cenach za śmieci, o oszczędnościach w oświacie. Pani prezydent uznała, że nie będzie z nikim rozmawiać. No w samorządzie tak nie ma. W samorządzie najważniejszy jest dialog. Skoro nie ma dialogu, musi być czas na decyzję, a tą decyzję podejmą warszawiacy na przełomie września i października w referendum. Decyzję może zmienić wyłącznie rezygnacja pani prezydent z zajmowanej funkcji. Uważam, że pod tym naporem, pod tą presją społeczną, jaka się w tej chwili w Warszawie odbywa, przy braku współpracy z jej zapleczem, które jest wyjątkowo nieudolne w ostatnim czasie, czego przykładem był chaos w metrze, za późne poinformowanie warszawiaków, to oskarżanie mediów, że to jest wina właśnie mediów. Wydaje mi się, że pani prezydent po prostu najzwyczajniej w świecie dla swojego dobra, swojego, dla dobra swojego zaplecza politycznego powinna ustąpić. Jeśli tego nie zrobi, w przyszłym tygodniu będzie złożony wniosek o, o referendum. Uważamy, że pan minister Nowak, który się bardzo dobrze zna na zegarkach, powinien doradzić pani prezydent, że czas już odejść, jej czas się skończył, jej czas minął. Pani prezydent po prostu już się najzwyczajniej w świecie nie chce.